O, wszystkie bronie wziąłeś? Zarąbiście, to ja pozbieram jeszcze jakieś rzeczy.
No.
Mm, może D M R-y wezmę, co? Albo M dwa Machine Gun wezmę.
Tu już nie ma nic miejsca.
Sprawdzimy to autko, co, y, czy, czy stoi jeszcze tam.
Yy, do, dobierz sobie jeszcze trochę Sadix.
Luke Gage Rack, to też wezmę ze sobą.
Ale co mam dobrać?
Magazynków.
Już nie mam nic, nic nie mam miejsca.
Magazynków. Masz.
Dobra.
No jak mam?
No dziesięć.
Ja wiem wszystko.
Lol, to mi wyjął?
Ja.
Złodzieje.
Z plecaka ci wyciągałem.
<laughs> Adios, City. <laughs>
<laughs> Tylko odbiegłeś.
Haczeta.
Dobra, mam tyle podłóg, że powinno nam wystarczyć.
Dobra, zabiorę tego haczeta i zaraz D M R-kę znowu.
Magazynek X M.
Cześć, sprawdzam do czego. Da, daszki wezmę, nie?
Mhm.
Mhm.
Ja też wziąłem D S H K M jeden. Wziąłem D M dwa, bo to do tego samochodu cośmy brali.
Wiesz, H K M to jest do samochodu. Ale po co, jak tylko nie będziemy mieć?
Ciekawe. Ciekawe, czy on tam stoi w tym lesie jeszcze. Co to?
Ej, ej!
Kto to? Ej!
Co jest?
Niezły stream snipe. Sejwujcie samochody.
W tym. On jest w bramie.
Tak, tak, wiem. Odsuń się, odsuń się, Militia. Zostaw go. Ja, ja tu kampię na niego.
Ten jest zasejwowany. Samochód sejwuj, ej.
Ale po co samochód sejwować?
Zamknij. Ej, adios, krwawisz. Bo zabandażuję cię.
Wiem o tym.
Kurna, nie to.
Ładny stream snipe, nie?
Ja cię bandażuję jak coś. Ale gnój.
Nie wiadomo, z której strony on teraz podejdzie.
No właśnie. Ja stanę przy tej bramie, ja stanę tu.
Pilnujcie drzwi.
Mhm. Spróbuję go przez ten wypatrzeć. Przez ściany, tylko one są takie wysokie, że nie ma szans.
Dobra, ja wsiadam do fury i spadam, cześć. Save, wrzućcie, wrzuć save.
Czekaj, czekaj. Blokuję safe.
Tyle dobrze, że ma cholernie słabą broń. Dajcie mi jeszcze bloodbaga ktoś, jedna osoba. Ja, ja
Nie mamy.
Ja nie mam.
tu będę kampił. Kurde, mam cztery i pół tysiąca.
Chcesz kampić?
To znaczy wy wyjedziecie, a ja zobaczę, może zacznie do was strzelać.
Chyba że jest Stream Hunterem i właśnie cię słyszy.
Tak, save, save, cię słyszę.
No wiem, na pewno jest.
Bo to jest ten Polak, co nas zabijał, ten pompidło.
Dobra, daj klucz do tego suwa.
Bo widziałem jego mordę, była niebieska. To jest ten Stream Hunter pieprzony.
Do, klucz do suwa włóż. Militia, ty wsiadasz do suwa.
O.
I spadasz suwem.
Masz.
Ale ja nie mam klucza.
W suwie będzie zaraz.
Okej.
Masz, Satix. Tobie dałem.
Krymie.
Wow, wiecie co my mieliśmy jeszcze w suwie? dziesięć bucketów of mortar i dwadzieścia dwa cinder block.
Militia, prawej strony pilnuj.
Okay. Tak.
Prawej, prawej, prawej.
Nie, nie.
Gdzie masz te klucze?
Czekaj.
<laughs> To Lukasz przez ściany?
Dobra. Otwieram tego suwa i włożę ci do suwa klucz.
Ej, u mnie pobiegłeś w ścianę, lol. No dobra, jesteś. Ej, w sumie nie było miejsca.
No nie ma.
Mamy klucz na ziemi.
Ja pier...
Zaczyna się.
Jest odblokowany, spalaj nim. Jebać ten klucz, suwa kupiłem później.
Nie, nie jebać klucz, tylko wrzućcie jedną byle jaką broń, to wyrzuci dokładnie w tym samym miejscu co klucz.
<laughs> Tylko że ja nie mam byle jakiej broni, mam D M R i nie chcę wyrzucać. Jak zniknie w pizdu.
Boż.
Dobra, ja wrzucam byle jaką, kurde. Wyjdźcie. Ej. Bramy.
Bra bramę zamkłem.
Brama zamknięta, wszystko zamknięte na razie. Dobra, to ja patrzę na te drzwi- dwie pary drzwi, a ty patrz na bramę.
Jak otworzy bramę, to zrobi nam tylko
Wrzuciłem R P K, yy, broń. Stracił to, co miał, nie?
Gorzej jak wypieprzyło za bramę.
Czyli przewagę, stracił przewagę, wiesz.
e e element zaskoczenia. <laughs>
Tak. Teraz już co może, wiesz. Jeszcze z jakimś gównem.
Jest nas trzech, nie?
No, dwu, dwóch i pół.
No.
<laughs>
No dobra. A dziwne, bo ja też teoretycznie dostałem, a mam dwanaście ka.
Ja dostałem trzy razy. Ty nie dostałeś, on,
Ja chyba ze dwa.
Każdy ma jakąś słabą broń.
on trafił blisko ciebie.
Widzicie, gdzie jest ta R P K?
Ale szary ekran się zrobił.
Ej.
No nie, ja nie szukam, bo ja i tak ledwo widzę.
No właśnie ja nie widzę.
No, dobra. Słuchajcie, jebać ten klucz, ja kupię suwa, no.
No, dokładnie, kupimy suwa.
No dobra, to jedź. Jedźcie.
Czekaj, ja sobie zawrócę, jak zawrócimy sobie tak, żeby wyjechać prosto i wtedy otworzysz.
Mhm.
Uważaj, Satix.
To wierzę, ja osłonię, osłonię.
Ej, ale czek czekajcie, ja wam podmienię ze dwie bronie, co? Bo ja tu kurde X M i inne takie mam.
No okej, okej.
A szkoda by było, żebym je stracił tutaj.
Dobra, ja teraz mogę patrzeć od góry. Więc jak będzie podbiegał, to widzę.
To zaglądaj. Otwórz mi tylko suwa. A jest.
Jest otwarty. Ej, czekaj, to ja podjadę, to robi się bramę, okej?
Nie, dobra, czekaj, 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 nie ruszaj.
Dobra. No już, już, on sam się zsuwa, tyle.
A nie, dobra, ja mam krowy.
Okej, to weź tę krowę do łapy może, co?
Nie, bo nie mam do niej ammo chyba. Dobra, walić to.
W offroadzie jest.
Ale ja mam broń, ja mam broń na D M R-y.
Dobra.
To jeden strzał i leży.
Dobra.
Jeden celny strzał.
Ale muszę stream, on widzi, ty pewnie właśnie uciec, no dobra.
No wiem, ale co, z trzydziestosekundowym opóźnieniem. Dobra, Satix, wsiadaj i spadajcie stąd.
Ej, czekaj, czekaj. Ej, czy ty, Satix, biegasz?
Kurwa, zjebałem sobie klucze.
A, dobra.
Ta.
Bo na morzu widać cienie, jak ktoś biega. Takie trochę zcheatowane, na przykład Adiosa widzę, jak biega.
Otwieram.
No dawaj.
Jedź, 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 jedź.
Zdupiamy, zdupiamy. W sumie Adios mógł wsiąść. No, strzela. Jest po prawej. Fuck.
Słyszę.
Dostałem raz. I czerwony chuj. Czekał w lesie na mnie.
Stream sniper, co za łeb.
No zaczyna się. Bo, bo udostępnili serwer.
No tak, no bo wiedział.
Publicznie.
No, dokładnie.
No, super. Straciłem przytomność. A, zajebiście, jestem przeciążony.
Nie ma gry z takim czymś.
No, epic.
Ej, to... Kurde. No ja po ciebie nie mogę wrócić, mam czerwony hul.
Nie, jedź, jedź, jedź.
Nie, bo to już jest po Adiosie. To już jest po nim. To jest stream sniper, on wie, gdzie on jest w ogóle.
No, Stream Hunter to jest takie gówno, kurwa. A ciekawe, czy tutaj nie banują za Stream Hunt, Stream Huncenie.
Nie wiem.
Wcześniej ten, y, banowali na Amongu.
Jedzie się już do bazy.
Zjeżdżamy na drogę? Czy jedziemy tędy cały czas?
Cały czas będę.
Dobra.
Co ja mam, kurde, przy sobie, że tyle obciążenia mam? Bronię wyrzucam i to wuja daje.
No.
Cinderbloki najcięższe.
No.
No właśnie nie mam cinderów, nie mam nic takiego.
Ale może byłeś przeciążony i teraz nie dajesz, nie wiem. Zobacz, czy jesteś napity i najedzony.
Jestem. Ale teraz, teraz to już nawet nic nie słyszę, także.
No to nie wiem.
Spoko.
Kurde.
Ja mogę przylecieć z góry helikopterem, ja on helikopterowi taki się zrobi.
Mm, nie, spoko, lejcie to.
No nie wiem, miał dość mocną broń, bo mi hula ostro rozwalił, ten czerwony.
A masz helikopter.
No w bazie jest, nie?
No ale mówię, on ma rotor uszkodzony, nie polecisz nim.
Gdzie ty, Satix, aż tak z tyłu?
No bo ja jadę gównochodem, <laughs> no nie samochodem.
Kurde.
Kurde, ale te
Właśnie, wyloguj się, my zaraz tam przyjdziemy.
Zrobię reloga. Jak, jak zdążę.
Zaraz jedną furą po ciebie przyjedziemy. Słuchaj, jak dojedziesz, nie, to już otwórz tego drugiego suwa, dobra? A tego zostaw w bazie.
Tylko że tamten też jest załadowany. Nie o to chodzi, że tamten jest też załadowany i nie ma nim gdzie jechać. Ale Davis, ty jesteś w bazie, nie?
No.
Rozładuj tamtego suwa.
Nim jest safe.
Żeby był gotowy do drogi. To wrzuć safe do safe'u.
Dobra, dzięki.
Co za problem?
Tylko kurde. Mam za dużo rzeczy przy sobie, jak je wrzucę do sejfu, to mi się potracą.
Co jest? Zabicie?
Nie. Dark mi powiedział, co mi zajmuje wagę.
Nie. Co ci zajmował?
Jakieś magazynki.
Hmm.
Do czegoś ciężkiego. M sto trzydzieści cztery.
Mhm.
W T F! Co to są całe wieżyczki?
Co jest?
To co miałem przy sobie?
<laughs>
Przecież ja to wyrzuciłem i to jest większe od cinderbloków.
Może to jest do jakichś turetów.
Ja tu mówię, całe turety miałem.
Dobra, ja już jestem na racetracku. Już koło tego wjazdu jestem.
Co za łeb, nie? Nikt go nie widział, mógł nas zaskoczyć, wszystkich załatwić.
No, on tak to zrąbał. Bo on stanął w bramie i zaczął strzelać jak idiota, zamiast biec do nas bliżej i nas wybić.
Co za łeb.
Albo wycelować chociaż sobie w łeb jednemu.
Ty, ale wyżegarni, jaki no skill, nie? Nawet miał, jak miał z sobą broń, no to weź.
Wszyscy, wszyscy od tyłu i grzebaliśmy w sejfie, nie?
Tak.
Pumpidlo was killed.
My też, wiesz, lamy jesteśmy, bo nikt nie osłaniał.
Pompidou was killed, ej, ej.
Ta.
Zrobiłeś go?
A to on może był chyba.
Mhm.
Zabiłeś?
Ta.
No to jest ten stream sniper.
No to super.
Wczoraj to samo, nie? To samo, ten sam koleś.
I jeszcze zaczął do mnie strzelać. Pierwszy.
Kto jedzie czarnym suwem?
E, ja, e, Kamo.
Dobra.
Dobra, przyjedźcie po mnie, weźmiemy te turety.
No widzę, widzę czarnego.
Kurna, ale normalnie Stream Hunter zostałem, moi dzieci kurna down nagrają. Myśli, że jest fajny, bo Stream Hunci, no kurde. No, otworzyłeś, super.
Robimy sufit.
Czekaj, by trzeba po Adiosa skoczyć.
To masz auto, nie?
Ej, czy ja krwawię, nie krwawiąc?
Krwawie, nie krwawie.
Lol.
Weźcie, weźcie tam bloodbaga, bo mam
Może H I V-a masz.
Jak tam...
tysiąc krwi.
Serio?
No.
Dobra, już biorę.
O. Aha, tu jest safe i hunting knife.
Nie, dobra, ja pogadam z tym adminem, wiesz?
Yy, wyciągnij ten safe i postaw.
Mhm.
Po prostu mu powiem, żeby, żeby przejrzał się, czy koleś nie robi takiej akcji, ja mu zgłoszę jak coś, jak będzie widział, wiesz. Powiem, żeby Cen weszedł na, na tutaj na streama i jak będzie koleś robił dalej takie akcje, dostanie bana i wszystko.
No, dokładnie.
Nie wiem, jak chcesz. Jak chcesz, ja, ja chcę tylko transport.
O, ja wskoczę tam na ich testa.
On się powinien tym zająć.
Yy, ktoś tu jeszcze gania.
Tak?
Tak, zginę.
Pompidło zawsze jest z tym drugim, jak on ma.
Mi się tak łapy trzęsą, że nic nie zrobię.
To mam tam jechać?
No jedź, jedź.
Czekaj. Zamykam safe.
No to może... Czekaj, nie, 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 ja tutaj rzucam rzeczy!
Dobra, to możesz rzucać jeszcze, jak ci zamknę. Nie, nie mogę zamknąć, bo jest gracz obok. Wow, ile ty masz broni w tym swoim.
No, tak, tak.
Przewoziłeś. Dobra. To ten, nie przerzucaj, bierzemy szary, tylko safe.
Ale czekaj, bo ja muszę wziąć tego. Ja muszę wziąć krowę jakoś, bo ja nie chcę z demerą. Kurde, nie mów, że tu nie ma krowy żadnej. Jest, dobra.
Adi. Takich rzeczy nie rób na streamie.
Jakich?
Co zrobił?
Glitching.
Jak glitching?
Ale i tak mi to nic nie dało. A y, ten drugi to ten gościu, który właśnie kombat lognął. Dostał kulkę.
Ta?
Mhm.
Brawo, jeszcze kombat logują.
Dostał kulkę, bo nie ma ciała. A zemdlał. I wtedy się pokazało.
Najlepsi przeciwnicy.
Jakie żałosne kreatury, nie?
To są najlepsi przeciwnicy, co ty chcesz.
Ty no, ale trzeba stream snajpić i jeszcze zjebać. Bez ogarni.
I to we dwóch.
I to we dwóch,
<laughs> Na
No, we
nie?
jednego.
dwóch.
<laughs>
Dobra, jedziemy, Davis. Czy ty nie jedziesz?
Ja, patetyczne kreatury.
Jadę.
Otwórz mi, otwórz mi, otwórz mi.